Trzeba prowadzić w pewnym sensie mnisie życie. To znaczy trzeba uważać na to, żeby nie mieć nadwagi.
Mhm.
Dlaczego? Bo nadwaga powoduje, że skraca się oddech, prawda?
Ale popatrz, wiele śpiewaczek właśnie miało, były takie dobrze zbudowane, nie chcę mówić o tyłach.
Ale one od początku już były takie. One już były.
Ale też walczyły o to, że one takie muszą być, bo to jest potrzebne do głosu, a ty to obalasz.
Ja wiem, nie, ja nie obalam tego, tylko mówię, że jeżeli ktoś zaczął będąc szczupłym, to niepotrzebnie tyje.
Nie. Tak.
Nie musi tyć, bo to mu nie pomoże w głosie, prawda?
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli ktoś zaczął i śpiewał tak, na przykład Luciano, prawda, który miał swoją wagę, i tak jak on się zaczął odchudzać, to przestało mu się to jakoś odzywać, bo cokolwiek by nie powiedzieć, śpiewak operowy kontroluje głos poprzez własny obszar akustyczny, nie?
Tak. Luciano Pavarotti. Mhm.
Jeżeli zmieni mu się obszar akustyczny, tam ta tkanka jest mniejsza, to on troszeczkę się gubi. Ta technika się może zmienić.
Mhm.
Dlatego też ja mówię, że te śpiewanie przez mikrofony na stadionach śpiewaków, którzy są jeszcze w karierze operowej, jest niebezpieczne.